Nazywam się Elżbieta Anna Jachimiak i mam zaszczyt zaprosić Państwa do Zespołu Szkół imieniem Jana Śniadeckiego w Wyszogrodzie, gdzie pełnię funkcję dyrektora. Od pięćdziesięciu pięciu lat z pożytkiem dla środowiska kształcimy młodzież na poziomie ponadgimnazjalnym. Doskonale przygotowana kadra pedagogiczna, wciąż modernizowana baza dydaktyczna szkoły sprawiają, że jesteśmy liderem wśród szkół naszego regionu. Pierwszego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku decyzją ówczesnych władz oświatowych powołane zostało Liceum Ogólnokształcące o jedenastoletnim cyklu nauczania i tak rozpoczęła się historia obecnego zespołu szkół. Kadra pedagogiczna zawsze kładła nacisk na utrzymanie wysokiego poziomu kształcenia, dzięki czemu wielu maturzystów kontynuowało naukę na renomowanych wyższych uczelniach. Obecnie w Liceum Ogólnokształcącym młodzież uczy się w klasach o rozszerzonym programie nauczania z matematyki, informatyki i geografii oraz języka polskiego, języka obcego, historii lub wiedzy o społeczeństwie. Uczniowie biorą licznie udział w olimpiadach, konkursach i zawodach sportowych, uzyskując wspaniałe wyniki, czego dowodem są dyplomy, listy gratulacyjne i puchary, jakie z tego tytułu otrzymuje szkoła. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, odkąd prezes Rady Ministrów funduje stypendia dla najlepszych uczniów w szkole, nigdy wśród nich nie zabrakło naszej młodzieży. Uczniowie chętnie pracują w samorządzie uczniowskim, organizują uroczystości szkolne, apele, wyjazdy edukacyjne i wycieczki szkolne. Z wielkim zaangażowaniem organizują zbiórki charytatywne i pomoc koleżeńską. Czują się gospodarzami szkoły i robią wszystko, aby panowała tu dobra atmosfera do nauki, wszechstronnego rozwoju i zabawy. O jakości edukacji w naszej szkole mogą świadczyć wyniki egzaminów maturalnych, które są zawsze wyższe niż średnia w kraju i w powiecie. Na podkreślenie zasługuje fakt, że w ubiegłym roku sto procent abiturientów Liceum Ogólnokształcącego otrzymało świadectwa maturalne.
Współczesny świat stawia przed oświatą coraz większe wyzwania i wymusza zmiany. Dlatego szkoła nieustannie się rozwija i modernizuje. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rodziców i uczniów oraz potrzebom polskiej gospodarki i rynku pracy, w powiązaniu ze strategią rozwoju naszego regionu, w ostatnim okresie znacznie poszerzona została oferta edukacyjna szkoły. Obecnie młodzież kształci się w technikum w następujących zawodach: technik rolnik, żywienia i gospodarstwa domowego, handlowiec, obsługi turystycznej, usług gastronomicznych. W zasadniczej szkole zawodowej kucharz małej gastronomii i mechanik pojazdów samochodowych.
Świat, który nas otacza, ciągle się zmienia. Stawia przed nami coraz to wyższe wymagania. Języki obce otwierają świat przed młodym pokoleniem, dlatego pragnę zachęcić wszystkich młodych ludzi do kontynuowania, a także poszerzania swoich kompetencji językowych w naszej szkole. Oferujemy naukę języka angielskiego, niemieckiego oraz rosyjskiego. Z wielkim zaangażowaniem oraz oddaniem przekazujemy zdobytą przez nas wiedzę i doświadczenie. Uczniowie naszej szkoły, zarówno technikum, jak i liceum, mają możliwość uczestnictwa w różnego rodzaju projektach unijnych. Jako nauczyciele języków obcych jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju współpracę z krajami europejskimi oraz na wymiany międzynarodowe.
W zespole szkół imienia Jana Śniadeckiego jestem nauczycielem historii. Uczę tego przedmiotu zarówno w klasach licealnych, jak i technicznych. W swojej pracy przede wszystkim stawiam na praktykę, ponieważ uważam, że historia powinna uczyć odpowiedzialności, umiejętności dostrzegania możliwych konsekwencji w cudzych i własnych działaniach. Historia przede wszystkim uczy postaw tolerancji, akceptowania siebie nawzajem w różności kulturalnej. Te wszystkie działania udowadniają nam, że historia jest najlepszą nauczycielką życia i bez niej nie będziemy potrafili odnaleźć własnej tożsamości narodowej.
Język polski jest dosyć dziwnym przedmiotem, zwłaszcza w szkole średniej, ponieważ oprócz uczenia młodzieży o literaturze musimy zapoznawać ją również z elementami z innych dziedzin. Musi to być historia sztuki, historia teatru, estetyka filmu, a także problematyka aksjologiczna, bardzo przecież ważna. I dlatego sądzę, że ten przedmiot daje wielkie możliwości takiego naprawdę pełnego, humanistycznego wykształcenia na poziomie średnim, ale przecież przed młodymi ludźmi jest jeszcze wiele lat dokształcania się, douczania. W naszej szkole kładziemy oczywiście nacisk na umożliwienie młodzieży zdobycia wiadomości i umiejętności na takim poziomie, żeby bez większych problemów uczniowie zdali maturę. Do tej pory nam się to udawało. Ostatnie lata to matura stuprocentowa z języka polskiego przy pierwszym podejściu. Oprócz pracy na lekcjach poszerzamy te swoje możliwości dokształcania na fakultetach, na zajęciach dodatkowych, a poza tym staramy się również stosować inne środki, inne metody do takiego właśnie ogólnego wykształcenia humanistycznego. Organizujemy młodzieży sesje popularno-naukowe, zwłaszcza te związane z rocznicami dotyczącymi wybitnych pisarzy, poetów. Prowadzę również zespół teatralny, tak to się szumnie nazywa, teatr szkolny. Tradycyjna nazwa, bardziej znana, to zespół recytatorski, w którym chętni uczniowie mogą realizować swoje pasje artystyczne, a przy tym uczyć się panowania nad tremą, nad takim występowaniem publicznym. Młodzieży się to dosyć nawet podoba.
Matematyka jest podstawowym kierunkiem kształcenia na uczelniach technicznych i uniwersytetach. Znajomość logiki matematycznej to warunek zaliczenia pierwszego semestru każdego kierunku studiów. Od trzech lat jest jednym z obowiązkowych przedmiotów podczas egzaminu maturalnego, a za rok w zreformowanej szkole będzie podstawowym przedmiotem nauczania we wszystkich typach szkół, liceach ogólnokształcących, technikach i szkołach zawodowych.
Matematyka staje się łatwa dopiero wtedy, gdy ją zrozumiemy. Wówczas rozwiązywanie zadań to dla nas ogromna przyjemność i gwarancja sukcesu na maturze i w dalszym etapie kształcenia.
Do podstawowych zadań technika organizacji usług gastronomicznych należą wszystkie czynności związane z obsługą, informacją oraz organizacją przyjęć okolicznościowych. Uczniowie w trakcie nauki nabierają umiejętności stosowania nowoczesnych metod zarządzania firmą gastronomiczną, organizacji przyjęć okolicznościowych typu wesela i bale, organizacji żywienia zbiorowego oraz kalkulacji kosztów związanych z organizacją przyjęć okolicznościowych. Uczniowie po ukończeniu technikum organizacji usług gastronomicznych mogą podjąć pracę w takich zakładach gastronomicznych jak restauracje, hotele, pensjonaty, domy wczasowe bądź otworzyć własną działalność gospodarczą.
Absolwent Technikum Rolniczego w Zespole Szkół imienia Jana Śniadeckiego w Wyszogrodzie uzyskuje pełne kwalifikacje do przejęcia i prowadzenia gospodarstwa rolnego zgodnie ze standardami unijnymi. W trakcie cyklu nauczania uczeń nabywa dodatkowe kwalifikacje i umiejętności umożliwiające mu prowadzenie gospodarstwa zgodnie z zasadami wzajemnej zgodności. Uzyskuje kwalifikacje do stosowania środków ochrony roślin aparaturą naziemną, nabywa prawo jazdy kategorii T, dodatkowo z wykorzystaniem środków unijnych zostaje operatorem kombajnów zbożowych. W trakcie cyklu nauczania staramy się uświadomić uczniom potrzebę prowadzenia i podejmowania i prowadzenia działalności gospodarczej, co jest alternatywą dla rozwoju lokalnego rynku pracy. Absolwent posługuje się biegle językiem obcym zawodowym. Ułatwia to kontakty handlowe, nawiązywanie współpracy międzynarodowej.
Czteroletni okres nauczania obejmuje następujące przedmioty zawodowe: technologia produkcji roślinnej, technologia produkcji zwierzęcej, mechanizacja rolnictwa, uprawa owoców i warzyw.
W zespole szkół posiadamy dwie pracownie informatyczne wyposażone w piętnaście stanowisk uczniowskich oraz jedną pracownię informatyczną, w której mamy tych stanowisk jedenaście. Sam przedmiot informatyka jest przedmiotem bardzo blisko związanym z praktyką. Wszelkie poznane wiadomości uczniowie natychmiast mają możliwość wykorzystać w praktyce, czy na innych przedmiotach, czy też poza szkołą. Jeżeli chodzi o dalsze kierunki kształcenia, uczelnie na swoich kierunkach w większości wprowadziły już informatykę, a w związku z tym celowe wydaje się być poznawanie tego przedmiotu w szkole średniej, gdyż na pewno ułatwi to studentom kończenie uczelni.
W dzisiejszych czasach turystyka cieszy się ogromnym zainteresowaniem ludzi, którzy chętnie i częściej wyjeżdżają w różne regiony Polski, jak i świata. Ponadto turystyka dostarcza licz-, li-, ogromnej liczby miejsc pracy. Uczniowie w czteroletnim cyklu kształcenia uczą się przygotowywać różnego rodzaju wycieczki dla różnych klientów, których wy-, wymagania z roku na rok rosną. Poza tym uczniowie poznają atrakcje turystyczne, walory przyrodnicze regionów Polski, jak i świata. Ponadto potrafią udzielić informacji na temat różnych rodzajów i form oraz kategorii turystyki oraz potrafią zorganizować różne formy wypoczynku dla określonego turysty. Jeśli marzysz o planowaniu podróży dla siebie i dla innych, zrób to właśnie u nas i zacznij naukę w naszym technikum turystycznym.
Technik handlowiec to zawód szerokoprofilowy. Absolwenci mogą znaleźć zatrudnienie w przedsiębiorstwach handlowych jako specjaliści od marketingu, reklamy, akwizycji towarów czy księgowości. Szkoła wyposaża ich w umiejętności niezbędne do uruchomienia własnej działalności handlowej. W trakcie czteroletniej nauki zgłębiają tajniki ekonomii, ekonomiki, prawa, towaroznawstwa, rachunkowości oraz obsługi sprzętu komputerowego i urządzeń biurowych. Kształcą umiejętności menedżerskie i uczą się sztuki nawiązywania współpracy z kontrahentami krajowymi i zagranicznymi.
Rozwój gospodarczy naszego państwa, więc też subregionu mazowieckiego, spowodował zwiększenie zapotrzebowania na transport zarówno ten przemysłowy, jak i rekreacyjny. Tak więc zawód mechanika pojazdów samochodowych jest zawodem rozwojowym i przyszłościowym, w którym na pewno znajdziecie pracę. W naszej szkole nauczamy przedmiotów zawodowych, takich jak eksploatacja pojazdów samochodowych, które nas uczy o obsłudze i naprawie urządzeń. Zapoznacie się z budową zarówno silnika spalinowego, iskrowego, jak i z zapłonem samoczynnym, konstrukcję pojazdów samochodowych, gdzie dowiecie się od podstaw, jak jest zbudowany samochód. Często i na porządku dziennym wykorzystywane w celach nau- nauczania są prezentacje multimedialne, które nam w sposób ciekawy i interesujący pokazują, jak działanie poszczególnych elementów, takich na przykład jest mechanizm różnicowy prezentowany.
Uczniowie kończący gimnazjum mogą kontynuować naukę w zasadniczej szkole.